Cześć! Dzisiaj wybraliśmy się na wycieczkę kolejową do gminy Łysomice. Jest to część pierwsza tej oto wycieczki kolejowej, gdyż w części pierwszej zajmiemy się linią kolejową numer 353, na której się właśnie znajdujemy, w miejscowości Kamionki Jezioro, a część druga to będzie linia kolejowa 207. No ale część druga, tak myślę, najszybciej za rok, albo no nie wiem, kiedy wrzucę ten film, bo terminów raczej tak wolnych na razie nie ma, więc no, bo jest jeszcze sierpień, a kiedy wy to oglądacie, to nie wiem, kiedy to będzie. Aczkolwiek w drugiej części będzie linia kolejowa 207. No, więc zaczniemy sobie od prezentacji przystanku Kamionki Jezioro. Tamtą właśnie Aldoną przyjechałem lub Elką, nie wiem, nie pamiętam już, co to było. Mamy taki przystaneczek osobowy w gminie Łysomice. Dosyć nowy, wyposażony w wiaty, śmietniki, ławki. Zatrzymują się tutaj pociągi Regio. Znajdujemy się na linii kolejowej numer 353 na około 154 km i 400 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Toruń, najbliższa stacja w tamtą stronę to Turzno. A tutaj mamy szlak na Iławę, najbliższy przystanek osobowy Rychnowo Wielkie. Mamy również SSP, które sobie za chwilę też nagramy. Tak wygląda rozkład jazdy. No może nie jest najlepszy, aczkolwiek no da się wytrzymać. Dobrze, my się teraz przenosimy na SSP. A teraz jesteśmy na SSP przy przystanku osobowym Kamionki Jezioro. Mamy tutaj taką kategorię C, wyposażoną w taką oto automatykę. Ma trzy sygnalizatory SDK2 oraz jedną SD1M. Przystanek do przystanku jeszcze posiada miejsce na rowery. Jeżeli chodzi o sygnał akustyczny, jest to jedna sztuka KLD 4103. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 353, a tak dokładnie to na 154 km i 292 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Toruń i najbliższa stacja w tamtą stronę to będzie Turzno. A tutaj mamy szlak na Iławę i najbliższy przystanek w tamtą stronę to będzie Rychnowo Wielkie. Fajne, klimatyczne SSP. Tak wygląda to oto SSP z drugiej strony. Proszę bardzo, mamy tutaj te dwie SDK dwójeczki. Wszystkie sygnalizatory są żarówkowe. Mamy oświetlenie i nie widzę monitoringu. No, także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na przelot pociągu Intercity Drwęca relacji Poznań Główny, Olsztyn Główny. Zapraszam.
I przeleciał nam Intercity Drwęca relacji Poznań Główny, Olsztyn Główny, a my przenosimy się na kolejny przejazd. A teraz jesteśmy na przejeździe kolejowym w Turznie na ulicy Gronowskiej. Mamy tutaj takiego kombuda kategorii A wyposażonego w 4 sygnalizatory SDK2 żarówkowe oraz 4 napędy RHR95. Monitoring. Tak to się prezentuje. N2, N4. Widzę, że kiedyś było P1, P2. Nie ma tutaj naklejki. Tutaj pójdziemy sobie dalej. Tutaj mamy szlak na Toruń, najbliższa stacja Turzno. A tutaj mamy szlak na Iławę, najbliższy przystanek osobowy Kamionki Jezioro. Mamy również EHL S10. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej nr 353, a tak dokładnie na 151 km i 256 metrze tej oto linii kolejowej. Jeden napęd jest szary. A to jest EHL S8, przepraszam. Tak wygląda ten oto przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo. Taki sympatyczny kombudzik. Także dobrze, bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na przelot jakiegoś składu.
I przeleciał nam regio relacji Bydgoszcz Główna, Olsztyn Główny. A ja Was zapraszam dalej. A teraz znajdujemy się na przejeździe kolejowym w Turznie na drodze wojewódzkiej nr 646. Mamy tutaj taką kategorię A wyposażoną w 4 napędy Jekt 50 wraz z drągami oraz z tego co widzę 3 sygnalizatory SD1M. Tutaj mamy również nastawnię dysponującą Turzno. Proszę bardzo, taki sympatyczny przejazd. Podoba mi się. Ma on swój klimat. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 353, tak dokładnie na 150 km i 329 metrze tej oto linii kolejowej. Szlak na Toruń i najbliższa stacja Turzno. Tutaj mamy szlak na Iławę i najbliższy przystanek Kamionki Jezioro. Jako sygnał akustyczny mamy TLKLD. Co ciekawe, jak oglądałem tutaj filmy, to był tutaj czarny KLD 4103, ale jak widać, to już jest przeszłość. Także bez przedłużania czekamy teraz na przelot pociągu Intercity Ukiel relacji Olsztyn Główny, Zielona Góra Główna. Przepraszam, że tak późno, ale akurat sprawdzałem, czy pociąg już wyjechał z Kowalewa, kiedy zaczęło się zamykać.
Przeleciał Intercity Ukiel relacji Olsztyn Główny, Zielona Góra Główna, a ja Was zapraszam na prezentację stacji Turzno. A teraz zapraszam Was na szybką prezentację stacji kolejowej Turzno. Mamy tutaj dosyć nowoczesne, wyremontowane perony z miejscami na rowery. I tak ma być, pełna klasa. To jest modernizowane, aczkolwiek mamy również budynek stacyjny z krzyżem. Co ciekawe. No to wygląda jak taki przystaneczek osobowy, bo mamy tutaj dwa perony, dwie krawędzie, jeden tor odstawczy, semafory świetlne. Stacja jest sterowana ogólnie z nastawni TN, która jest obok przejazdu kolejowego, na którym byliśmy przed chwilą. Mamy wiatki peronowe. Turzno. Mamy wiatki, mamy śmietniki, mamy również jakieś ławeczki. Podejdziemy sobie do rozkładu, pokażemy szlaki, to w sumie będzie wszystko. Widzę, że jeszcze nawet system zapowiedzi jakiś tu jest. Tutaj mamy rozkład jazdy. Mówię, nie powala na kolana, aczkolwiek mogło być gorzej. Znajdujemy się na linii kolejowej numer 353 na około 150 km. Tutaj mamy szlak na Iławę, najbliższy przystanek osobowy Kamionki Jezioro. A tutaj mamy szlak na Toruń i najbliższa stacja właściwie w tamtą stronę to Papowo Toruńskie będzie. No, taka sobie klimatyczna stacyjka, a my idziemy dalej. A teraz jesteśmy na kolejnym przejeździe kolejowym w Turznie, tym razem na ulicy Okrężnej. Mamy tutaj kombuda kategorii A, 4 sygnalizatory SDK2 żarówkowe, jeden gong KLD 4103 w wersji czarnej, 4 napędy RHR95, te starsze, ze starszym logiem, monitoring, megafon. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 353, a to dokładnie na 149 km i 63 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Toruń i najbliższa stacja w tamtą stronę to Papowo Toruńskie. A tutaj mamy szlak na Iławę i najbliższa stacja w tamtą stronę to Turzno. Tak wygląda to przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, taki ładny kombudzik. Wygląda na to, że jest naprawdę spoko. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam na przelot pociągu Intercity Mamry relacji Wrocław Główny, Olsztyn Główny.
Nie powiem, ciekawy przejazd kolejowy, a ja Was zapraszam na kolejny. A tutaj mamy przejazd kolejowy w miejscowości Lipniczki. Jest to taki oto ładny kombucik na kategorii A. Tutaj mamy automatykę wyposażony w monitoring, jak i również megafon. Dwa sygnalizatory SDK, dwa żarówkowe, dwa napędy RH95 z drągami. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 353, a tak dokładnie to na 146 km i 689 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Toruń, najbliższa stacja w tamtą stronę to Papowo Toruńskie, którą nawet stąd widać. A tutaj mamy szlak na Iławę i najbliższa stacja w tamtą stronę to Turzno. Tak wygląda ten to przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, mamy jeszcze EHL S10. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam Was już na przelot pociągu Regio relacji Bydgoszcz Główna Jabłonowo Pomorskie.
I przyleciał nam Regio do Jabłonowa Pomorskiego. Ja zapraszam Was na kolejny przejazd kolejowy. Teraz jesteśmy na przejeździe kolejowym w Papowie Toruńskim na ulicy Warszawskiej. Mamy tutaj taki ciekawy przejazd. Jest to kategoria A wyposażona w 4 sygnalizatory SD1M, 4 napędy JEK50 regenerowane przez SPAI Katowice. Sygnalizatory są LEDowe, dodatkowo jedna komora jest skierowana w tamtą drogę. Tutaj mamy szlak na Iławę, najbliższa stacja Papowo-Toruńskie, nie licząc jej Turzno. A tutaj mamy szlak na Toruń, najbliższa stacja Toruń Wschodni. Przejazd kolejowy znajduje się również na linii kolejowej numer 353, a tak dokładnie to na 145 km i 132 metrze tej oto linii kolejowej. No, tutaj mamy Papowo-Toruńskie. O, tutaj mamy kolejną komorę skierowaną w drogę boczną. Tak wygląda to przejazd kolejowy z drugiej strony, proszę bardzo. Także w sumie bez zbędnego przedłużania poczekamy sobie na przelot pociągu Intercity Mamry, relacji Olsztyn Główny, Wrocław Główny. Mamy gdzieś jakiegoś Edga jako sygnał akustyczny.
Teraz przenosimy się na stację. Także teraz przenosimy się na stację Papowo Toruńskie. Mamy tutaj na dobry początek miejsca na rowery oraz budynek dworca, który jest aktualnie nieużywany jako budynek dworca, tylko jako coś innego. Prawdopodobnie ludzie tam mieszkają. Przejdziemy sobie teraz na perony. Mamy tutaj takie przejście kolejowe, które oczywiście również nagram. To będzie ostatni obiekt kolejowy w tym filmie. Tutaj mamy rozkład jazdy. Tutaj mamy to przejście, jakieś kwiatki. Sobie teraz wejdziemy na peron. Ale ta nawierzchnia pachnie. Lubię ten zapach akurat. Mamy tutaj takie dojście na peron. Wszystko jest przystosowane dla osób niepełnosprawnych. Jest zrobione dosyć nowocześnie. Jeżeli chodzi o sam peron, to mamy jeden peron, dwie krawędzie na nim. Wyposażony jest również w wiaty. Widzę nawet jakiś system zapowiedzi, jakieś głośniki. Sama stacja posiada semafory świetlne i jeżeli dobrze pamiętam, urządzenia przekaźnikowe. Najwyżej mnie poprawicie w komentarzach. W sumie ja sam sprawdzę i się poprawię w razie czego na filmie z przejazdu, bo mówię, jeżeli dobrze pamiętam, to będą to urządzenia przekaźnikowe, a jeżeli źle pamiętam, to się zaraz poprawię na prezentacji przejścia. Oświetlenie, wszystko jest nowe. W sumie taka ładna stacyjka. Mamy dużo torów odstawczych. Raz, dwa, trzy, cztery. Takie cztery zdatne do użytku. Tam jeszcze piąty, na którym coś sobie stoi. Dużo wiat, zegary. Linia kolejowa 353, około 145 km i 300 metr tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Iławę, najbliższa stacja w tamtą stronę Turzno. A tutaj mamy szlak na Toruń, najbliższa stacja Toruń Wschodni. No mówię, rozkład już pokazywałem, zegary. No naprawdę, fajna stacyjka. Przenosimy się teraz na przejazd i to będzie już ostatni przejazd.
Okazało się, że się nie pomyliłem, jednak stacja posiada urządzenia przekaźnikowe, tak jak mówiłem, więc jest wszystko cacy. I jeszcze mamy tutaj ostatnie przejście kolejowe. Taki kombudzik kategorii E, wyposażony jest w dwa sygnalizatory SDK2 LEDowe, EHLS10, dwa napędy RHR95 z monitoringiem oraz systemem audiowizualnym. Tutaj mamy szlak na Toruń, najbliższa stacja Toruń Wschodni, a tutaj mamy szlak na Iławę, najbliższa stacja Turzno. Linia 353, około 145 km. Tak wygląda to przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, taki fajny kombudzik. Mam jeszcze kontakt z dyżurnym ruchu. Także bez przedłużania zapraszam na przelot pociągu Regio relacji Bydgoszcz Główna, Olsztyn Główny. I przeleciał nam Regio relacji Bydgoszcz Główna, Olsztyn Główny. I to była cała gmina Łysomice na linii numer 353, a ja już się z wami żegnam z tych wszystkich miejsc. Zdawał dla was relację Mati08, cześć.